Przed nami prawniczka specjalizująca się w problematyce praw człowieka i nowych technologii, absolwentka Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego, współzałożycielka i prezeska Fundacji Panoptykon, polskiej organizacji broniącej praw człowieka w kontekście współczesnych form nadzoru nad społeczeństwem. To mam nadzieję, że zaraz to zostanie wyjaśnione. Laureatka, to jest bardzo miłe, Nagrody Radia Tok FM imienia Anny Laszuk. Publikowała i w Guardianie, i w Polityce, i w Gazecie Wyborczej, i w Dzienniku Gazecie Prawnej. Pani Katarzyna Szymielewicz, zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Za chwilę wytłumaczę wszystkie trudne słowa, ale pozwolę sobie też na krótką wycieczkę sentymentalną na początku, bo to miejsce faktycznie nastraja sentymentalnie. Z Audytorium Maximum sąsiaduje budynek Wydziału Prawa i Administracji, na którym studiowałam 10 lat temu. I wtedy w dni, w które dyżurował ówczesny prodziekan do spraw studenckich dr Jacek Pecel, w korytarzu bocznym zawsze kłębili się studenci. Między innymi mi też zdarzało się czekać w tym korytarzu i muszę przyznać, że mimo tych 10 lat nadal bardzo dobrze pamiętam ten strzał adrenaliny, kiedy człowiek wreszcie miał szansę przekroczyć próg pokoju prodziekana i wiedział, czy też raczej widział po jego twarzy, że ma parę sekund na przełamanie lodu i może 3 minuty, żeby swoją sprawę sprzedać i zdobyć ten upragniony podpis, od którego zależało, czy będzie przełożony egzamin, czy uda się zdobyć urlop dziekański, a może nawet gdzieś wyjechać. I nieraz myślałam o tym, co takiego skłania nas, żeby czekać w tym korytarzu, podejmować ryzyko trudnej rozmowy, nierzadko ryzyko bycia wyrzuconym. Przyznam też, że to był niezły poligon doświadczalny logiki prawniczej, której zresztą uczył prodziekan, i dobry egzamin praktyczny z argumentacji. Ale mówiąc poważnie, myślę, że stała za tym potrzeba zmiany. Bardziej zależało nam na tym, żeby coś zmienić i pójść do przodu, niż baliśmy się tego ryzyka. Na szczęście dla mnie dr Pecel premiował raczej te merytoryczne pomysły i między innymi dzięki jego zgodzie udało mi się wyjechać na ostatni rok studiów za granicę, co zapewne otworzyło mi drzwi do kilku kolejnych eksperymentów, o których za chwilę, ale jeszcze chciałam chwilkę zostać na Wydziale Prawa 10 lat temu, kiedy ktoś miał trochę szczęścia, mógł też spotkać wykładowców takich jak świętej pamięci profesor Eugeniusz Piątek, jak doktor Anna Rozner, doktor Mikos Skuza czy profesor Wyrzykowski, którzy Patrząc z perspektywy czasu, mieli zręczną strategię, żeby pomiędzy tymi suchymi paragrafami prawniczymi przemycać do naszego słownika pojęcia wtedy wydawało mi się pompatyczne, niekoniecznie posiadające treść, nieprzystające do realiów pracy prawnika, tak jak sobie wyobrażałam, takie jak prawa człowieka, etyka, sprawiedliwość społeczna. Więc może wtedy to bagatelizowaliśmy, ale z czasem zrozumiałam, że właśnie z tych interakcji, z tej lekcji, która odbywała się też w tych murach, wyniosłam może nie do końca popularne myślenie o roli prawnika jako o obrońcy ważnych spraw, jako o kimś, kto nie tylko broni swoich klientów dla zysku czy własnego ego, ale też występuje w obronie spraw ważnych społecznie i pełni funkcję w społeczeństwie, w którym jest zakorzeniony. To była kosztowna lekcja, bo zapewne dzięki niej dość szybko straciłam zapał do komercyjnej kariery prawnika. Musiałam zrezygnować z pensji w dobrze płacącej firmie i znowu wyjechać na studia. Tym razem to były studia o rozwoju, tak zwane Development Studies, które zadawały pytania natury fundamentalnej. O to, dlaczego świat jest tak niesprawiedliwy, jest tak nierówny, jest pełen wykluczenia, naruszeń dotykających ludzi. I przyznam, że z perspektywy tego prawnika, obrońcy ważnych spraw, uświadomienie sobie wtedy dla mnie, że mimo II wojny światowej, mimo Holokaustu, mimo wszystkich instrumentów, które przyjęliśmy w prawie międzynarodowym, żeby chronić świat przed podobnymi tragediami, tak naprawdę prawa człowieka nadal nie są uniwersalne. Nadal ludzie są wykluczani, torturowani, poddawani opresji, czasem zabijani w imię nacjonalizmów, w imię innych fałszywie pojętych wartości, w imię różnego typu demagogii. I kiedy człowiek sobie z tego zdaje sprawę, myślę, że każdy z nas czuje rodzaj sprzeciwu. Ten sprzeciw może przerodzić się w złość, która u mnie również wtedy wystąpiła. Czułam się wręcz oszukana, że nikt mi tego nie powiedział wcześniej, na studiach choćby. I z tego rodzi się potrzeba działania. Jednak oczywiście w praktyce droga od pewnej fantazji, że coś trzeba zmienić, do możliwości realizacji bywa dłuższa lub krótsza. Wydaje mi się, że jej długość zależy od mieszanki kilku wypadkowych i na pewno nimi są szczęście, determinacja, ale też wyobraźnia, która może podpowiadać złe scenariusze. No, ja najwyraźniej wtedy miałam bardzo dużo tych dwóch pierwszych i niewiele tej trzeciej, bo już w rok po powrocie do kraju założyłam własną organizację pozarządową z grupą przyjaciół i tak narodziła się Fundacja Panoptykon.
Ojcem chrzestnym tej inicjatywy też był mentor z UW, dr Adam Bodnar, który we właściwym momencie powiedział mi: jeśli chcesz coś zmienić, jeśli to cię wkurza, zrób to sama, załóż swoją organizację. I tak jak mówię, nie wiedziałam, że to będzie takie trudne. Gdybym wiedziała, może zrobiłabym coś innego, ale nie wiedziałam, więc zrobiłam. Fundacja Panoptykon już 7 lat broni praw człowieka w bardzo szczególnym kontekście. W kontekście nowych technologii, tego, jakie wyzwania przed nami stawiają, a konkretnie tego, jakie wyzwania wynikają z faktu, że i władza państwowa, i prywatne firmy wykorzystują technologię do kontrolowania ludzi. I teraz, żebyśmy się dobrze zrozumieli, my nie straszymy przed nieznanym. My nie mówimy ludziom, żeby odcięli się od internetu, nie dzielili się informacją, najlepiej zamknęli w domu i nic nie mówili. Wręcz przeciwnie, my oswajamy technologię i staramy się ujarzmiać ją w taki sposób, żeby ona służyła ludziom. Chcielibyśmy żyć w świecie, w którym informacja nie jest narzędziem władzy, które zagraża ludziom, ale jest narzędziem, które ludziom służy. To jest nasza misja, którą realizujemy już 7 lat. Kiedy patrzę wstecz, to jest może dobry moment, żeby to zrobić. Nadal widzę grupę zapaleńców, która różnymi metodami, od bardzo prawnych, od pisania poprawek, projektów ustaw, opinii, przez happeningi uliczne, akcje edukacyjne, zrobiła rzecz, która mi się wydaje niebywała. To znaczy, kiedy zaczynaliśmy naszą pracę, technologia była prezentowana w polityce i w mediach bardzo pozytywnie, w kontekście postępu, modernizacji. Nam udało się rzucić światło na ten problem z innej perspektywy, wydobywając inne wymiary. Nie przekreślając tego, że tam są też bardzo dobre rzeczy, ale pokazując te problematyczne aspekty. Dzisiaj mam wrażenie, że i w mediach, i w świecie polityki nie da się mówić o technologii, pomijając aspekty prawno-człowiecze, pomijając aspekty problematyczne. I to jest sukces sam w sobie. Więc mamy w Polsce debatę, która karmi się informacjami. I to jest też nasza rola. Panoptykon dostarcza informacje. Być może pamiętają Państwo nagłówki gazet Milion bilingów. To właśnie my jako pierwsi publikowaliśmy wydobywane od Urzędu Komunikacji Elektronicznej informacje o tym, jak często państwo, służby specjalne, policja sięgają po nasze bilingi. Okazało się, że bardzo często. To również my próbowaliśmy policzyć kamery, które instalują organy publiczne. Też okazywało się, że jest ich bardzo dużo. Udało nam się ostatnio na przykład opublikować projekt ustawy antyterrorystycznej, którą rząd trzymał długo w tajemnicy. Ale na informacji się nie kończy. Udało nam się też zatrzymać kilka groźnych inicjatyw. Choćby byliśmy, myślę, kluczowym aktorem w debacie na temat umowy ACTA, której w końcu polski rząd nie ratyfikował, a zagrażała ona wolności w internecie. Udało się wycofać politycznie pomysł blokowania stron internetowych, wówczas o nazwie Rejestru Stron i Usług Niedozwolonych. Niestety te najgorsze pomysły w polityce wracają częściej niż dobre, więc to zatrzymywanie się nie kończy, nadal mamy z tym bardzo dużo pracy.
Ale udają się też rzeczy pozytywne. Udało nam się choćby wspólnymi siłami skrócić okres, przez który operatorzy telekomunikacyjni przytrzymują nasze dane na potrzeby policji i innych służb z 2 lat do roku. Udało nam się przekonać rząd, żeby dane, które gromadzą o nas nasze liczniki energii w domu, każdy z nas taki ma, były chronione jak dane osobowe, bo jest to potężne źródło informacji o tym, jak żyjemy, o naszym stylu życia. Ostatnio udało nam się w dużej koalicji organizacji przewalczyć kilka dobrych zmian w europejskim prawie, które chroni dane osobowe obywateli. W nowym rozporządzeniu, które będzie obowiązywało również w Polsce, można w kinach zobaczyć film poświęcony tej walce o nazwie Demokracja. To jest optymistyczne. Ale nie wszystko jest optymistyczne. Patrząc w przód, muszę przyznać, że nie widzę jeszcze ciemności, ale widzę bardzo dużo pracy, nie tylko dla Fundacji Panoptykon, dla wszystkich, którzy próbują walczyć o prawa człowieka, ponieważ zagrożone są w naszej opinii podstawy infrastruktury prawnej, która powinna chronić ludzi przed opresją i autorytaryzmem i niekoniecznie chroni. Co się dzieje? Na naszych oczach obserwujemy, że rządy, nie tylko polski rząd, rozmontowują to, co my nazywamy bezpiecznikami w systemie prawnym, które w razie czego chronią nas przed możliwością nadużycia władzy. To jest nie tylko Trybunał Konstytucyjny, to są także takie prawa jak prawo do anonimowej komunikacji w internecie, do szyfrowania maili chociażby, które w praktyce mogą być bardzo użyteczne, nie tylko dla dziennikarzy. To się dzieje na naszych oczach, ponieważ rządy mają perfekcyjne warunki do tego eksperymentu. Te warunki tworzymy my, dlatego że się boimy. Ludzie się boją, boimy się zagrożeń, nie tylko terroryzmu. I to nakręca specyficzny rodzaj polityki. Kiedy patrzę wstecz, zaczynam rozumieć, że osią naszej pracy w Panoptykonie i warunkiem powodzenia tej misji, którą realizujemy, jest właśnie oswajanie strachu, który stał się najpotężniejszym narzędziem polityki nastawionej na zniewolenie człowieka. Zygmunt Bauman powiedział niedawno w jednym z wywiadów, że gdyby nie było terrorystów, trzeba by było ich wymyślić. I rzeczywiście tak jest, że polityka strachu potrzebuje wroga. Jeżeli go nie ma, to go kreuje. Im bardziej on jest nieuchwytny, niewidzialny, efemeryczny, tym lepiej. I teraz to jest w pełni zrozumiałe, że chcemy być bezpieczni. Ja również chcę być bezpieczna, ale warto oddzielić te emocje czy to pragnienie od racjonalnego osądu, który powinien prowadzić do refleksji, że świat nigdy nie był miejscem, które było przewidywalne. Nigdy nie mieliśmy nad nim kontroli. To nie jest nowa rzecz wynikająca z płynu nowoczesności. Tak było zawsze. Teraz mamy tylko większe roszczenie do skontrolowania otaczającej nas rzeczywistości, co jest niemożliwe. Nie możemy ani przewidzieć zagrożeń, ani się na nie przygotować w pełni.
Więc racjonalnym rozwiązaniem, racjonalniejszym niż siedzenie w piwnicy, na którą może też spaść bomba, wydaje się zrobienie czegoś przeciwnego, czyli wypłynięcie na ten ocean nieznanego z pełną elastycznością i z pełną otwartością, że może tam pojawić się coś dobrego i coś złego. I taką filozofię staramy się zaszczepiać. To nie jest też tylko kwestia politycznych wyborów, to jest też kwestia pewnej egzystencjalnej postawy, ponieważ strach określa także nasze horyzonty jako osób, granice naszej osobistej wolności. Fakty są takie, że świat też dla nas zaczyna się tam, gdzie kończy się strefa naszego komfortu, gdzie przestajemy myśleć panicznie i zaczynamy myśleć krytycznie, zaczynamy się otwierać na nowe możliwości. Jeżeli nie otwieramy tych drzwi, wręcz nie wchodzimy do tego korytarza, za którym czai się nieznane, sami skazujemy się na wykluczenie i na stagnację. A więc warto się nie dać. Dziękuję.
No, najsmutniejsze jest to, że wszystkie rządy mają kłopot z wolnością, prawda? I rządy komunistyczne, PRL-owskie miały i dzisiejsze się też tej wolności boją. I to jest jakoś smutne w tej naszej egzystencji.
Wychodzi na to, że ci, których wybieramy, najbardziej boją się nas, czyli swoich wyborców i robią wszystko, żeby trzymać ich pod kontrolą, a boją się dopuścić ich do głosu i wejść w realny dialog.
Tak, tak. Pani Katarzyno, ale jedna rzecz mnie niezwykle zafrapowała, myślę, że Państwa też, bo Pani powiedziała w pewnym momencie, że licznik energii elektrycznej może być nośnikiem informacji o nas i to takim nośnikiem dla nas nawet niebezpiecznym w skutkach. Proszę to rozwinąć.
Żartobliwie nazywamy je licznikami, szpiegownikami w naszym slangu. Mówiąc poważnie, każde urządzenie, które obsługuje nasz cyfrowy świat, karmi się danymi, generuje jakieś dane. One mogą mieć różną granulację czy różny poziom wyrafinowania. Oczywiście, jeżeli wpisujemy coś w internet albo wysyłamy maila, mówimy o sobie wszystko, wysyłamy mnóstwo danych, ale nawet nasza lodówka czy licznik niekoniecznie.
Ale licznik mówi tylko o tym, ile ja prądu zużywam
Liczniki są tak wyrafinowane, te, które są montowane dzisiaj po to, żeby lepiej zarządzać energią i projektować na przykład jej zużycie albo umożliwiać nam sterowanie zdalne, a to staje się możliwe naszymi urządzeniami w domu. Te liczniki również pamiętają i obserwują wszystkie urządzenia w naszym domu. Więc jeżeli ktoś ma dostęp do tej wewnętrznej sieci domowej, jest w stanie odtworzyć, jakich urządzeń korzystamy. Wręcz były eksperymenty pokazujące, że można odtworzyć, jaki program w telewizji oglądamy na podstawie zużycia prądu, bo oczywiście zużycie energii jest różne.
w tym czasie.
To są mikro, mikro różnice, ale wystarczające przy odpowiednim oprogramowaniu do dokonania takiej analizy. Nie twierdzę, że ktoś jej dokonuje, ale jest to cenna wiedza.
Ale może nic z tym złego nie ma. Może nic z tym złego nie ma, że ktoś sobie to sprawdzi.
Wszystko rozgrywa się o kontrolę, dlatego powtarzam i podkreślam, że Fundacja Panoptykon w swojej misji nie mówi nie dawajcie informacji, nie używajcie technologii. Podkreślamy tylko tyle, że to jest wiedza, władza, nad którą ktoś ma kontrolę. Idealnie jest, żebyśmy to my ją mieli, żebym to ja mogła analizować, co robi mój telewizor, moja lodówka i moja zmywarka, a nie na przykład policja, która chce się dowiedzieć czegoś o mnie bez kontroli sądu, czy firma komercyjna, która chce mi coś sprzedać. A więc kontrolujmy to sami po prostu.
Czyli możemy to zakończyć takim zdaniem, że właściwie największym pragnieniem nas jako ludzkości powinno być nie stracić kontroli nad sobą, własnej kontroli.
Tak, to jest bardzo dobra definicja, bo dane to my. Niestety, to się stało jednością.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.